Spotkaniem w Tarnowie. No, paru zawodników miało problemy, bo były korki na autostradzie.
Wyjeżdżaliśmy z Jarkiem Hampelem, a więc chłopaki są za nami. Podejrzewam kilka aut. Nikogo tam po drodze więcej nie mijaliśmy. Reszta pojechała chyba do przodu, a więc no, czekamy. Miejmy nadzieję, że zdążymy na ten mecz, że nie będzie tutaj to trwało bardzo długo.
Z kim jedziesz w pierwszym biegu?
Nie wiem. Nie interesuję się. Podjadę, to zobaczę.
Może ci się Jarek trafi. To się będziesz miał niezły bieg.
Jak widzisz ten mecz dzisiaj?
No, Liga Juniorów na Ekstraliga.
Ciekawy będzie, nie?
Przygotowanie zawodników, tak jak w przypadku Kacpra, polega przede wszystkim na tym, żeby go odpowiednio porozciągać i przygotować do dużego wysiłku fizycznego. Zależy tak naprawdę, ile jest roboty. No tutaj, ja wiem, że to zajęło może na 15-20 minut tak naprawdę. No. Troszkę go porozciągać, rozgrzać. To są przede wszystkim ogromne przeciążenia dla organizmu. Chłopaki tutaj dużo przepracują przed ramionami, cały grzbiet tak naprawdę. No, wysiłek jest ogromny.
To znaczy, jak jest wygodny kevlar, to nie ma problemu, ale jeśli w moim przypadku jest tam troszkę niedociągnięć, a że non stop jeździmy, to nie ma czasu go zrobić i tak jest ciężko wtedy.
Czy ewentualnie jakieś tam kamienie, coś, jeżeli non stop już przez to?
Tak, zdecydowanie. Ja na przykład nie lubię jeździć w golfie, niektórzy zawodnicy jeżdżą w golfie i po prostu od góry kevlaru jakby schodzi na piasek i no, jak się rozbieramy już po zawodach, to no, czuć go zdecydowanie.
Rosyjska torpeda nie zawodzi swoich kibiców i pewnie wygrywa w swoim drugim starcie.
Очень рада, очень счастлива за Артема.
To jest duży stres, kiedy on jeździ?
Конечно.
Ręka była szybsza od głowy. Naprawdę 4 biegi przegrywałem starty i mówię, teraz muszę wygrać start, no i wygrałem.
Zobaczyłem zielone światło i myślałem, że trzeba ruszyć. A jeszcze przy okazji mi sprzęgło pociągło i to już taki odruch.
To już było planowane od 12, od 11 wyścigu.
Nie, 14-15 pojedzie Janusz
Będziemy tam potrzebować.
Tu miałem dwóch liderów dobrych. I Gomólski. I było wiadomo, że bieg 13 nie mamy kim jechać, prawda? I jeżeli nie będziemy przegrywali sześcioma, to przegramy i 14, więc musieliśmy przegrać. No. I słuchajcie, na 100% wygrasz start. Wysuniesz się tylko dalej, rozumiesz? Bo tam będzie Janusz, no co? Nie nalejemy teraz wody w ogóle.
Nie, ja myślałem przy krawężniku zostanę.
Co? To chociaż raz, kurwa.
Zostanę przy krawężniku.
No dobra.
A w razie czego to wyjdziemy, ty nie otwieraj gazu, żeby ty od razu przyjechał kolega. Nie?
No dobra.
Żeby ja tutaj od razu w krawężnik wszedł.
No, na początku czułem kierownicę, która po prostu ciągnie mnie za kevlar i miałem nadzieję, że się odczepię, a później zauważyłem, że coś tam lata za mną i widziałem, że motocykl nie jedzie sam, tylko jedzie z czymś, z przyczepką. No i na szczęście ta przyczepka drugiego motocykla się później odczepiła i udało mi się <laughs> nie przewrócić. Mam coś z Piotrkiem Protasiewiczem, jakieś po prostu pecha, bo co jedziemy razem, to ja jestem potrącony. Chociaż w młodzieńczych moich latach to było odwrotnie trochę i może Piotrek teraz, wiadomo, nie robi tego specjalnie, ale jakoś to się może przeciwstawia jakoś los.
Chuj, nie myślałem, że w ogóle wygramy ten mecz. Że ciężko było, ale zrobili wszystko. Idziemy do kibiców, dobrze.
Dzisiaj trener Cieślak zrobił takie żużlowe szachy. Dzisiaj tutaj dużo trzeba było taktyki.
No. Ja nie wierzę, że my wygramy w ogóle, ale... Dobrze.
Wielu kibiców przed meczem by w ciemno wzięło ten wynik.
No ja też. <laughs>
Chłopaki mówili teraz, jak żeśmy szli po torze do kibiców, to mówili, że we dwóch wygraliśmy mecz, a moim zdaniem to jest nieprawda, ponieważ wszyscy wygraliśmy ten mecz. Każdy punkcik był ważny, a nie jeden z nich przywoził ważne trójki, także no wszyscy dzisiaj fajnie pojechaliśmy.
Tor jest naprawdę specyficzny, do tego niesamowici Kołodziej i Łaguta, którzy tutaj deklasują wszystkich, gdziekolwiek, z któregokolwiek pola i jakby nie jechali. Także no duża klasa.